Często pytacie mnie, czy możecie wystartować swoimi modelami w zawodach drag racingowych, a jeżeli tak, to w jakiej klasie? I ten filmik przychodzi z odpowiedzią na Wasze pytania. Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Bonk, a dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o nadchodzącym sezonie drag racingowym. No i na wstępie do tego filmu padło pytanie, czy mogę wystartować moim modelem w zawodach drag racingowych? No i odpowiedź na to pytanie jest oczywiście twierdząca. Regulaminy są przygotowane w taki sposób, że praktycznie każdy model zdalnie sterowanego samochodu może wystartować w takich zawodach. No i w tym filmie chciałem Wam przybliżyć trzy klasy, w których będziemy się ścigali w tym roku. Jest to tak zwana klasa otwarta, czy klasa OPEN. Nie tu. Jest to tak zwana klasa otwarta, czyli klasa OPEN. Jest to klasa 4WD i klasa 13,5 zwoja Street Stock. No i zacznijmy sobie może od klasy OPEN. Zacznijmy sobie od klasy OPEN, czyli klasy otwartej. To jest klasa, która posiada jakby najmniej ograniczeń i to jest klasa dedykowana dla wszystkich tych, którzy posiadają model samochodu zdalnie sterowanego. Jeszcze nie szykowali się specjalnie na zawody drag racingowe i chcieliby po prostu spróbować swoich sił. To jest klasa dla Was. Podstawowym ograniczeniem, które jest cechą wspólną dla wszystkich klas startujących na zawodach, to jest to, że model nie może posiadać aktywnego systemu, nazwijmy to, kontroli toru jazdy, czyli nie możecie posiadać TSM-u w modelach Traxxasa, AVC w aparaturach Spektruma, nie możecie posiadać żyroskopu i tym podobnych rozwiązań, które pomagają Wam utrzymać prosty tor jazdy. To jest niedozwolone, no bo całą trudnością wyścigów równoległych jest właśnie tak, żeby ten model opanować, żeby on nie zerwał przyczepności i pojechał prosto w wyznaczonym torze. Więc to jest pierwsza sprawa i to się pojawia we wszystkich klasach. Wyłączone wszelkie żyroskopy i tym podobne systemy. A druga sprawa, model ten nie może spełniać warunków technicznych żadnej z pozostałych dwóch klas. Chodzi po prostu o to, że jeżeli macie model, który pasuje do innej klasy, to jeździcie ze zbliżonymi modelami. No i w tej klasie otwartej możecie naprawdę wystartować czym tylko przyjdzie Wam do głowy, bo możecie tutaj wystartować sobie X-Maxem, możecie wystartować Armą Kraytonem, możecie wystartować sobie Bagusem czy Tragusem w skali 1 do 8 czy 1 do 10. Możecie wystartować, no nie wiem, jeżeli macie taki pomysł, to wystartujcie szybką trialówką, możecie wziąć model ciężarówki i pojechać. Jeżeli macie super szybki czołg, to czołgiem też możecie w tej klasie pojechać, a może motocykl RC, to motocyklem też możecie w tej klasie wystartować. Więc jeżeli po prostu posiadacie kołowy model pojazdu zdalnie sterowanego, to w klasie Open na pewno znajdzie się dla Was miejsce. Teraz przejdziemy sobie do klasy 4WD, czyli klasy dedykowanej dla aut z napędem na 4 koła. No i w tej klasie już pojawiają się i pewne ograniczenia odnośnie modelu. Pierwsze, tak jak powiedziałem, no to oczywiście model musi mieć napęd na 4 koła, bo jest to klasa 4WD. Kolejna super ważna sprawa, tak jak w innych klasach, żadnych systemów kontroli jazdy, TSM-u, żyroskopów, AVC i tak dalej, to oczywiste.
Kolejna ważna sprawa, modele w tej klasie muszą startować napędzane pakietem 2S. Może to być LiPo, może to być LiHV, ale jeżeli decydujecie się na pakiet LiHV, musi on być naładowany maksymalnie do napięcia 8,44 V. No i w tej klasie przed startami będziemy sprawdzali napięcie na pakietach, żeby wszyscy mieli równe szanse. No i to tak naprawdę tyle ograniczeń, czyli model z napędem na 4 koła, zasilany pakietem 2S. No i w tej klasie możecie wystartować tak naprawdę wszelkimi touring carami, tak jak tu widzicie Forteca. Możecie wystartować modelami buggy w skali 1 do 10 napędzanymi pakietem 2S. Modelami LC Racing, czyli w skali 1 do 14. Możecie wystartować tutaj Slashem 4x4, Rustlerem i tym podobnymi modelami. Warunkiem jest, że miały napęd na 4 koła i zasilany pakietem 2S. Jeżeli taki model zasilicie pakietem 3S, wtedy lądują w klasie Open. No i teraz przechodzimy sobie do wisienki na torcie, czyli klasy 13,5 zwoja Street Stock. No i to jest taka już dedykowana klasa do modeli zbudowanych z myślą o wyścigach na 1/40 mili. Jeżeli poglądacie sobie za granicą zawody właśnie na ćwiartkę, to tego typu modele tam startują. Tutaj posiadamy najwięcej sprecyzowanych ograniczeń technicznych. Oczywiście w opisie do tego filmu macie linka do pełnej specyfikacji. Ja nie będę teraz szedł tak punkt po punkcie super dokładnie, żeby ten filmik nie był za długi. No ale tak z grubsza wam powiem, o co chodzi. Więc te modele to są modele zbudowane tak naprawdę na bazie short course'ów, więc mają short course'owy rozstaw osi i są to modele z napędem tylko i wyłącznie na tylną oś. Nie są dopuszczone konwersje z modeli 4x4, czyli nie możecie po prostu sobie wyjąć przednich półosi z slasha 4x4 i jechać w tej klasie. To mają być modele zbudowane z myślą o napędzie na dwa koła. Mamy tutaj limit wagi, bo model nie może być lżejszy, gotowy do jazdy z pakietem niż 2 kg 60 gramów. To będziemy ważyli sobie przed startami, czy modele nie są za lekkie. No i najważniejsza sprawa to jest tak naprawdę ograniczenie silnika. Mamy ograniczenie do silników 13,5 zwoja. Wszyscy jeździmy na motorach o takiej samej liczbie zwoi. Rozmiar 3650, czyli ten taki standardowy silnik, który kojarzycie z modeli 1 do 10. Silnik może posiadać regulację taką mechaniczną timingu z tyłu na obudowie. A jeżeli chodzi o regulator, to oczywiście regulator może być dowolny, ale w tej klasie jeździmy w tak zwanym trybie blinki. Tryb blinki oznacza, że regulator ma wyłączone wszystkie takie dodatkowe funkcje przyspieszające silnik, czyli możemy tutaj używać boostów, timingów, turbo i tym podobnych. A tryb blinki od migania nazywa się tak dlatego, że regulator, jeżeli ten tryb posiada i jest ustawiony w trybie blinki, to on po prostu miga cały czas, przez co organizator zawodów i sędzia technicznych widzi, że ten regulator w takim trybie pracuje.
Modele oczywiście napędzane są pakietami 2S, LiPo lub LiHV. W obu przypadkach pakiety nie mogą być ładowane wyżej niż do 8,44 V. Będzie to kontrolowane oczywiście. Jeżeli chodzi o opony, to muszą być to opony gumowe. Muszą być tak skonstruowane, żeby umożliwiały zamontowanie w środku wkładki, czyli nie mogą być to opony jakby z litego kawałka gumy, chociaż to raczej rzadko spotykany produkt. No ale gdyby co, to taki zapis jest. No i taka rzecz, co się rzuca w oczy, no to oczywiście karoseria. Karoseria musi być przypominająca i symulująca, nazwijmy to, prawdziwy uliczny samochód. Muszą być wycięte otwory na wszystkie koła. Model nie może posiadać z tyłu tego wheelie bara, musi być jego pozbawiony, tak jak sam auto uliczne. Kolejna ważna sprawa, model nie może posiadać w karoserii żadnych dodatkowych otworów poza otworami pod słupki mocujące karoserię. Przedni i tylny pas, czyli zderzaki, muszą być pełne. Ja tu mam karoserię z dziurą po wheelie barze, muszę ją jakby załatać, musi być pełny zderzak, żeby model w tej klasie mógł startować. Jedyne otwory, które są jakby dozwolone, to takie, które są wymagane do mocowania wyposażenia, czyli jakbyście chcieli sobie zamontować lusterka i trzeba wywiercić dziurki, żeby lusterka przykręcić, no to oczywiście można to zrobić. Dodatkowo chcemy, żeby modele wyglądały w miarę realistycznie, to też wymagany jest jeden dodatek, taki nazwijmy to skalowy, czyli może to być na przykład końcówka wydechu, mogą być zrobione funkcjonujące światła czy klosze do świateł, możecie mieć drivera w środku, możecie mieć takie, nazwijmy to, uliczne skrzydło, a nie takie leksanowe, powiedzmy, dedykowane do dragstera, tylko taki realistyczny spoiler jak w normalnym ulicznym samochodzie. Po prostu chodzi o jeden dodatek, który trochę urealistyczni wasz pojazd. No i oczywiście najbardziej oczywista z oczywistych rzeczy to to, że model nie może posiadać żadnego systemu kontrolującego tor jazdy, no ale o tym będę powtarzał do skutku i to naprawdę będziemy pilnie sprawdzali. Jeżeli zapoznaliście się z regulaminami zawodów, to wiecie, że będą kary. No ale mam nadzieję, że wszyscy jakby się do tego dostosują i te systemy powyłączają. No i tak to wygląda w dużym skrócie. Oczywiście zachęcam Was do zapoznania się z pełną specyfikacją techniczną, bo tak jak mówię, ja mówiłem z głowy i z grubsza, żebyście mieli zrozumienie, jak te klasy wyglądają, a szczegóły wyczytacie sobie po prostu w tabelkach, które załączam w opisie do tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, nie jesteście czegoś pewni, nadal nie jesteście pewni, w której klasie wasz model mógłby startować, to pytajcie śmiało, a ja będę niedługo wracał do Was z kolejnymi filmami dotyczącymi kolejnych aspektów organizowanych przez nas zawodów King of Poland RC. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i mam nadzieję, że widzimy się 12 czerwca na pierwszych w tym sezonie zawodach w Ułężu. Wasz Bonk.